W sezonie 2018/19 ceny owoców będą zdecydowanie niższe niż były w poprzednim sezonie 17/18, ze względu na to, że produkcja w poprzednim sezonie była o 30, może 25% niższa niż szacuje się, że będzie w bieżącym sezonie. W tym roku ceny jabłek będą na pewno dużo niższe niż w ostatnim sezonie, natomiast będą wyższe niż w 16. Myślę, że ceny owoców deserowych będą oscylować wokół tak złoty 20. Natomiast jeśli chodzi o przetwórstwo, to te ceny będą jednak zdecydowanie niższe niż były w ostatnim sezonie. No i może tak 40-50 groszy byłoby to cena opłacalna dla producentów, jeśli rzeczywiście zbiory będą wysokie. Truskawki deserowe, które jeszcze będą z upraw sterowanych, mogą być wyższe niż w roku ubiegłym, z tego względu, że pogoda przy tych wysokich temperaturach jest mało sprzyjająca i żeby uzyskać owoce dobrej jakości, to po prostu trzeba je mocno nawadniać. Gruszki, podobnie jak jabłka, będą niższe niż w zeszłym roku, a mogą być nawet niższe niż w 2016 roku, ponieważ owoce bardzo dobrze zawiązały.